Select Javik, Javik. Jest to przynęta imitująca pijawkę. I myślę, że taka najbardziej wierna kopia pijawki w naszej ofercie. Mamy dwa rozmiary, czyli 1,8 cala oraz 2,2 cala. Są to malutkie przynęty dedykowane do ultralekkiego łowienia, do łowienia pstrągów, okoni, raczej przy zestawach takich, gdzie przynęta jest swobodna, czyli to czeburaszka, jig rig, jakaś Karolina, jakiś boczny trok. Nie do końca polecałbym tu główki jigowe, ponieważ ta przynęta jest za mała, żeby poprawnie i fajnie prezentować ją w takim stylu łowienia. Mamy korpus podzielony de facto na cztery części. Mamy część przednią, która jest najdłuższa, umożliwiająca Wam uzbrojenie poprawne tej przynęty. I później mamy dwie sekcje środkowe zapewniające tą pracę przynęty oraz wydłużony, ale bardzo wąski ogonek. Jest to przynęta, przy której to Wy decydujecie o tym, jak ona będzie pracować, ponieważ nie ma de facto swojej własnej pracy. Przez animację szczytówki czy przez odpowiednią budowę zestawu to właśnie Wy nadajecie pracę tej przynęcie. Gama kolorystyczna Javików jest też dosyć spora, więc spokojnie dobierzecie sobie kolorek pod Wasze wody, pod Wasze zastosowania. Ja polecam raczej przy tego typu przynętach używanie kolorów naturalnych bądź zbliżonych do naturalnych, jakichś piaskowych, brązowych, niekoniecznie seledynów, ale to nie znaczy, że nie możecie takich seledynów używać. Niejednokrotnie już też się przekonałem i przekonały mnie o tym osoby, z którymi łowiłem na rybach, że kolory te potrafią również otworzyć wodę, dlatego mamy tę gamę tak szeroką i tak różnorodną. Javik, tak jak i wszystkie przynęty marki Select, nie dość, że jest bardzo miękka, to dodatkowo silikon ten jest nasączony atraktorem oraz ma domieszkę soli, co dodatkowo jeszcze wspomaga skuteczność brań i skuteczność zacięć. Ryba trzyma tą przynętę troszkę dłużej w pysku, przez to właśnie atraktory są często tak bardzo poszukiwane i cenione. Uniwersalna, ultralightowa przynęta, która sprawdzi się w każdych warunkach, to jest właśnie Javik. Więc jeżeli łowicie w ten sposób i szukacie przynęty najbardziej uniwersalnej do każdej ryby, Javik będzie Waszym wyborem.